Cześć, witam was. Jest to pierwszy odcinek z Minecraft modyfikacji. Yy, Dzisiaj przedstawię wam modyfikacja Better P V P. No i tak, yy, co ona dodało? Dodało ogólnie różne przydatne rzeczy do P V P. Yy, na przykład, jak mamy jakiś mieczek, wezmę się te E Q. No i teraz widzicie po y, lewej stronie y, naszego ekranu, że mamy taki znacznik i te procenty to są ilość użyć danego przedmiotu. Jest to sto procent na przykład i jest fajne tak, że zakładamy zbroja i jak widzicie, mm, pokazuje nam teraz, e, wiele procent danej części zbroi mamy, jaki przedmiot trzymiemy, nawet jak weźmiemy se, e, ten klocek na przykład. Hmm, dobra, powiedzmy, że wezmę z Too Many Items. No i widzicie, że trzymiemy ten klocek i to jest wa-, bardzo fajne, y, że pokazuje nam takie rzeczy. Teraz jak zenchantujemy na przykład, y, mieczyk, trzydziesty level, mamy sharpness, y, cztery i knockback, knockback dwa. I to jest bardzo dobry enchant nawet. I teraz nam pisze, jaki enchant mamy na mieczu. Możemy sobie też zenchantować całą zbroja. Enchantujemy na trzydziesty. Pyk, pyk, pyk. Nawet fajne enchanty wchodzą. O, tu akurat się nie, nie wyszło. No, jakie jedynie tutaj fajny enchant w los. Ale dobra. I teraz widzimy na wszystkim, e, jaki enchant. Ale to nie wszystko. Mm, to jeszcze dodało nam, ta modyfikacja jeszcze dodało nam takie coś, że jak mamy na przykład złote jabłko i mleko, no to tak. Na przykład, e, idziemy jakaś, e, na jakąś walkę na serwie, nie, pełno ludzi na nas leci, no i chcemy szybko koksa zjeść, no to automatycznie w tej modyfikacji jest takie, taka możliwość, że możemy naciść F i jedną koksa i już mamy te wszystkie zdolności tego koksa. E, I widzicie to w lewym górnym rogu. Wszystkie te dane rzeczy z tego jabłka. Po prostu efekty potionek. Mm. Teraz na przykład, y, jakby my zaś naciśli F, y, czyli domyślnym klawiszem aktywacji tego, to jedną koksa i to jest niefajne. I teraz na przykład jak chcemy jakieś efekty złe zlikwidować, no to pijemy mleko. No i widzicie, znika nam to. A, dobra, ja sobie to odłożę. I teraz, y, przejdziemy bardziej do takiej, a, cheaterskiej części tego wszystkiego. Na przykład Dość cheaterską rzeczą jest, że jak nacisniemy R, oczywiście tak jest domyślnie ustawione, e, nacisniemy R, to nam sprintuje. Nic nie musimy dwa razy naciskać, no po prostu trzymiemy sobie klawisz R i automatycznie sprint jest, puszczamy sprint przez to działać. No i możemy tak szybko uciekać i idzie na to, idzie przez to dostać bana na serwerach. Jeszcze nie wiem, czy ktoś za to bana dostał, bo to ciężko wykryć. Też to może pomóc w parkurze na przykład. Ja im tu zaraz pomogę. Jak widzicie, jest to przydatne, bo od razu rage'ujemy na tych, na te moby wszystkie. Kurde. Widzicie, w ogóle nie puściłem, nie muszę dwa razy naciskać i bez problemu je rozwalą. To jest przydatne. E, następna rzecz, to to jest po naciśnięciu C cały czas się skradomy. Nie możemy otwierać. Fuck, moje zombie tam był. No i naciskamy C i cały czas się skradomy i ja nawet nie trzymam tego przycisku. To też jest bardzo fajne, ale no nie wiem, czy za to idzie bana dostać. Na Skyblocku to się na pewno przyda. E, dobra. Naciskam zaś C i puszczę nam. Mm. Teraz e, przejdziemy bardziej do takiej technicznej e, jakby opcji tego moda. Po w zakładce Options teraz mamy Better P V P Settings. Dodatkowo taka za, zakładka. No i tak, Potion Effects to jest to, że jak zjemy koksa, że tam jakieś efekty po prostu, to będzie nam się wyświetlało to w lewym górnym rogu. No i teraz jak to załącza, to widzicie, że to się wyświetla. Dobra, ja to odłożę jeszcze. O, te niepotrzebne itemy wezmę lekko se, wypija. Pyk, znikło. Teraz bierzemy następną opcję. Better Sprint. No i to jest właśnie to, że R naciskamy i sprintuje. Teraz jest to wyłączone, no i nie sprintujemy. O, to było dziwne, jakby to działało a, przy wyłączonym, ale dobra. Ogólnie to to dodowo. I ja się to załącza. Keep Sneak, czyli taka opcja, że nacisniemy C. C. Aha, wyłączyłem to. <laughs> Wyłączyłem to, dobra. Teraz jak nacisniemy C, to nic się nie dzieje. A po włączeniu tego nacisniemy C i puszczymy, no to normalnie się skradomy cały czas, to jest nawet przydatne. Mm, tu możemy to włączać, wyłączać. Armor Item Info. I to właśnie dodało nam to po lewej stronie, jak widzicie tu. Mm, że jak to wyłączymy, to nie mamy informacji, jaki item trzymamy i wiele mamy jego procentu życia i o zbroi nie mamy informacji, jakie enchanty i te sprawy. A, dobra, to możemy włączyć. Quick food, czyli szybkie jedzenie jedzenia. Na przykład yy, naciskamy F, teraz jest to wyłączone, no to wiadomo nie będzie działać. Ja sobie to teraz włączę i widzicie F, a, F, naciskam i automatycznie przeskakuje i je. O, nasz gracz Steve z Minecrafta. E, następne to jest Enchant Color. To po prostu zmienia nam kolor tego e, napisu enchantu. To jest Możecie się dostosować, tu jest dość dużo tych kolor, kolorów, kolori, kolorów. O, dobrze godą. Widzicie, takie czytelne najlepiej. To jest chyba najlepsze moim zdaniem. Jak powiedziałem, uważać na serwerach, popytać się, czy to wolno używać. Wątpię, że to wolno będzie używać. Ale możecie po prostu popytać, upewnić się, żeby bana nie dostać i potem nie zwalajcie na mnie tego, że ja pokazał wam moda i wy dostaliście bana. Po prostu instalujecie to na własną odpowiedzialność. Na singlu wiadomo, możecie to używać, na singlu nawet się to przyda i nie będzie to jakoś mega cheaterskie. Nawet powinno moim zdaniem być takie coś w standardowym Minecrafcie, że pokazuje te itemki e, aktualnie trzymane przez nas w lewym rogu, albo jakaś tam po prostu na ekranie nam się to wyświetlo i te potion effects tak zwane. Mm. Także to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jo, poszczelone się całe z wami pożegnam. Dziwnie wyglądam w tym hełmie. O, Boże. Dobra. A, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. A, zadawajcie pytania na Asku. Lajkujcie Facebooka. Tam będą jakieś informacje, będą pytania. I oczywiście możecie dawać swoje propozycje, jakie mody mam przedstawić w komentarzach. Piszcie. E, wybiera jakieś mody. Mm, piszcie takie niezłożone mody, takie proste, ale mało znane najlepiej. E, ci się dziwnie patrzą na moja dupa. Aaaa! Aaaa! Ciekawe, czy ktoś przeszł parkura tak. Jakiegoś takiego pro. Mm, dobra, to cześć, trzymajcie się. Na razie. Dam, dam, dam. Musisz tak nawalać! O, już po was. Bum, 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 bum. Dobra.